Piotrek, widzę uśmiech na twarzy, zadowolony jesteś z tych skoków?
Tak, to były takie dwa normalne skoki. Ten w kwalifikacji taki, myślę, nawet bardzo, bardzo fajny. E, także no co, co, no fajnie.
Nie dało się go lepiej wylądować?
Dało się, ale but mi się zepsuł, no. <laughs> Nie lubię mieć wymówek, ale ty, ty, tym razem mam. E, sznurówka mi tam poszła trochę i, i, i tak, znaczy fajnie, bo mi się fajnie doszło do lądowania, to myślę bez problemu się go lądowało, tylko tak by mi się po prostu but złamał do tyłu i mi, i mi narta odjechała, ale, ale i tak w sumie trzeba buta naprawić i jutro, jutro łupać dalej.
Warunki w porządku, bo trochę tam było problemów dzisiaj.
Nie, no raczej z wiatrem nie było, nietypowe Lahti bym powiedział, e, raczej ze śniegiem był problem, był mokry śnieg i lepiło trochę do torów e, na tych treningach. A teraz w kwalifikacji już się zrobiło tak bardzo, bardzo fajnie, tak zaczął taki, taki delikatny, delikatny śnieg, nic, nic moc sypać i nawet nie, nawet dmuchaw nie, nie, nie włączali.
E, a powiedz mi, tę skocznię w ogóle lubisz?
No w zeszłym roku jej nie lubiłem, <laughs> dwa lata temu ją lubiłem, w tym roku też ją lubię, także to zależy, zależy od tego, jak się skacze. No ja akurat e, dziś, dziś mi się tu na, na pewno bardzo fajnie skakało. E, to myślę, że skocznia jest jak skocznia, no tak naprawdę. Tylko ona jest taka też trochę, można powiedzieć, specyficzna, że jak się źle skacze, to, to na niej się jeszcze, jeszcze gorzej skacze, a jak się dobrze, no to właśnie idzie, <clears throat> idzie tam dość daleko odlecieć.
A jak po Mistrzostwach Świata cokolwiek się udało odpocząć, ochłonąć?
No kilo przyszło, także. <laughs> A tak, no to tak to spoko w sumie. No odpocząć, no coś tam, coś tam trenowaliśmy delikatnie. No też tak normalnie, jak, jak zwykle, nie, nie ma, sezon, sezon jeszcze trwa, no ale, ale pojadło się trochę więcej, tak, także, także tak trzeba, trzeba z powrotem wrócić do normalności i, no i do normalnego jedzenia. <laughs>
Jutro znowu w drużynie walczycie o medale?
No pewnie, że walczymy, no co by mieli nie walczyć. Znaczy myślę, że mamy e, szansę tu powalczyć o, o, fajne, o fajne miejsce. No tylko no, tak, tak to miało miejsce na Mistrzostwach Świata, skoki muszą być normalne, tak jak każdego z nas stać na nie i no i wtedy, i wtedy walczymy, no tak naprawdę o, o no walczymy, no. <laughs>
Dobra, Piotrek, to dzięki i powodzenia jutro.
No dzięki, nie dzięki.